Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na matzadanie kropka p l. Zapraszam. Dwie proste przecięte trzecią prostą, suma kątów w trójkącie, zadanie siódme. Dany jest kąt wypukły A O B i punkt P leżący na dwusiecznej tego kąta. Wykaż, że jeśli długość odcinka P B jest równa długości odcinka B O, to prosta P B jest równoległa do prostej A O. No dobrze, wykonujemy rysunek. Na początek mamy kąt wypukły A O B, czyli wierzchołek tego kąta leży w punkcie O. No i mamy dwa ramiona. Na pierwszym ramieniu mamy punkt A i na drugim ramieniu mamy punkt B. Następnie wiemy, że punkt P leży na dwusiecznej tego kąta, czyli rysujemy dwusieczną. Przypominamy, że dwusieczna dzieli kąt na dwie równe części. No i gdzieś na tej dwusiecznej leży punkt P. Leży on w taki sposób, że długość odcinka P B, czyli tego odcinka, jest równa długości odcinka B O, czyli tego odcinka. No więc oznaczam je literkami A. Te długości są oczywiście sobie równe. No i teraz zauważamy, że trójkąt O P B jest trójkątem równoramiennym, ponieważ ma dwa boki tej samej długości. Wynika stąd, że kąty przy podstawie, czyli przy boku O P w tym trójkącie, mają równe miary, czyli kąt przy wierzchołku P również ma miarę alfa. Teraz po zaznaczeniu alfy przedłużam proste O P, B P i O A. Zauważamy na rysunku, że mamy tutaj dwie proste O A i B P przecięte trzecią prostą O P. No i teraz należy zauważyć, że kąt A O P, czyli ten kąt, i kąt O P B, czyli ten kąt, te dwa kąty to kąty naprzemianległe. No i wiemy, że jeżeli kąty naprzemianległe mają równe miary, to to oznacza, że dwie proste, które są przecięte trzecią prostą, muszą być do siebie równoległe. Zatem udowodniliśmy, że prosta A O i prosta P B są do siebie równoległe. Pod każdym filmem znajdują się linki do treści, które aktualnie oglądasz. Pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału.